Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie leciutki opening, ale nie mogę pokazać, no już pokazałem. To ja postanowiłem, że ogólnie kupię sobie sto dwadzieścia pięć giftów. Otworzyłem chyba siedemdziesiąt pięć. Dropłem takiego oto, takiego oto Sigmę. Jest siódma trzydzieści. To pierwsza, pierwsza trzydzieści sześć dropłem Titanic. Yy. Kurde. Jakby Titanica. Jakby dropnął shiny, byłbym bardziej zadowolony, ale zawsze to coś. Może postaram się tego Titanica zrobić, zdobyć. No, spadłem, cholipka. Pokażę wam jego animację. <coughs> Tak oto zrobiłem tą Sigmę. Piękną. I szczerze ten pet się podoba. Ale jakby dropnął w wersji shiny, to byśmy mogli pokazać sobie inaczej. Ale no dobra, przejdźmy do, mm, do openingu. Może na początku trzy gifty, trzy gifty. Dobra, jakąś fotkę dostaliśmy. W ogóle, ogólnie wam dam radę, jeżeli chcecie za darmo mieć ten kilo w tym taki, taki za bilion chyba, nie. Ten. To on jest, jest mała szansa na, na żeby się pojawił w merchancie. Taka, taka ciekawostka. Otwieramy osiemdziesiąt giftów, się nie pierdzielimy w tańcu. Albo trzydzieści, bo nie chcę na razie wszystkiego otworzyć za jednym razem.
Hmm. Dobra, spamimy tymi giftami, trudno. Mm, hmm, hmm, hmm. Otworzyłem sześćdziesiąt giftów za pierwszym razem. Jest, ja to umiem. No, o pięć tych fotek takich, nie wiem, jak je nazwać. Proszę, huge peta w wersji shiny, no. Kurwa, ile ja tych potek mam? Ogólnie w, panie pio- w piątek zrobimy, zrobimy live'a z Pet Simulatora i z P S G O. Znaczy nie z Pet Simulatora, znaczy trochę z Pet Simulatora, trochę, trochę z P S G O i trochę z Rebirth Champions Ultimate. Link do sklepu, w którym będzie wszystko. Czy można? No nie aż tak wszystko, ale... Ale większość rzeczy będzie w opisie. Oczywiście postaram się zrobić coś takiego jak ekonomię i za punkt takie. Jeszcze obmyślę, jak mogę to nazwać te punkty. Mm. Za każdy level będzie mi dostawało się je-, dwa punkty, powiedzmy. Na przykład będzie taki sklep, że dwa punkty masz jakąś rangę i tak dalej. Oczywiście wizualną, bo ja nie wiem, co tak szczerze co mogę robić.
Informuję, że pierwsze wejście zostało. Moment, widzowie. Mm, siedemnaście miejsc. siedemnaście osób ma jeszcze może dołączyć. To pierwsze dwadzieścia, ale już siedemnaście osób dostaje cholipka. Dostaję minus trzydzieści procent na pierwsze zakupy. Pierwsze zakupy nie wiem, kiedy będą, bo muszę coś tam przygotować dla was, widzowie. Mi się wydaje, że to jest kurwa, daj jakiś kurwa kilof albo coś chociaż. Kurwa, daj shiny huge peta najlepiej. Dobra, otworzymy do ośmiuset równych. Potem czterysta na trading i czterysta na normal, czterysta na pro. To jest good plan. Mhm. Dobra, jeszcze setka. I idziemy na Trading Plaza. Hmm, Coś czuję, że dzisiaj nic nie poleci. Wczoraj miałem akurat farta, mi się wydaje. No ale przynajmniej potek będę miał dużo i to jest dobrze chociaż. No z Pet Simulatorem się nie chcę, bo to wolę jakieś, kurwa, jakieś areny do, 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 do rozwalania i tak dalej, bo to dla mnie sensu nie ma, że jakieś kurwa kopanie tak ja się w Mining Simulatora znalazłem, nie? Mm. dwieście dwadzieścia pięć god potek, nie?
A dobra, sorry, widzę, zapomniałem. I dobra, idziemy na Trading Plaza, tak, pro tym razem. Pro, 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 pro. Nagrywa się? Nagrywa się. Jest siódma czterdzieści pięć. Do szkoły idę dopiero na czwartą lekcję. Kurwa, osiem godzin dzisiaj. Dobra, idziemy na środek. Spamimy tymi giftami, nie będę się pierdolił z tym, kurwa. W tym momencie, kurwa, widzicie, jak przepierdalam sześćset dziewięćdziesiąt milionów. Kurwa, ma downa, no wypierdalaj. Nie wiem, kurwa. Dobra.
Nawet już zwykły huge pet tego nie zwróci. Myślałem, że huge pet się pojawił, ale to jest... Te gifty mają kolizję z, ze zwierzętami. O. Dobra, spamię tymi do pięciuset i chuj mnie to. I jeszcze stóweczka. To jest stary god. Sobaka. Dobra, idę City Raiding Plaza. Ostatni opening na moim kanale. Przychodzę załamaniem psy- nerwowe, psychiczne, fizyczne, kurwa. So. Idziemy już teraz na no, normal. Kurwa, na proto poszłem, ja pierdolę.
Widzimy się, jak pójdę po prostu na normal. Dobra, teleportuję nas na normal trading plaza. A. Ja, P D. Dobra, pierwsza stówka, lecimy. Chuj. Nie, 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 no. Huge'a chociaż jednego daj, no. Już kurwa nie chcę jakiejś wędki, na którą jest dziesięć milionów procent szans. jeden na dziesięć milionów. Dobra, mamy huge peta. Mamy tego kurwa jebanego huge peta. Dajcie mi kurwa wersję shiny. Shiny kurwa. Shiny jebanego no. Kurwa mać. Kurwa mać. Mm, gówno. Kurwa. Ja pierdolę. Dobra, już mi się humor poprawił. Trudno, że na minus jestem. Trudno. Mnie to naprawdę nie interesuje. Ja tylko tego huge peta chciałem. Tylko tego huge peta. <clears throat> Ja bym jeszcze go... Tego, ja już go trafił. Wow. Nie. Kurwa nie. Kurwa nie, no. Nie wierzę. Zgadłem, kurwa.
Dobra, teraz huge w wersji shiny. <laughs> Nie no, za dużo chcę. Co chcesz? Co się stało? What? No to jeszcze otworzymy sobie jabłuszko. Jajco sobie otworzymy. Kurwa, czego wy ludzie chcecie? Nie chcę tego. Gotwik. Gotivg. Nie, ja tego nie otwieram. What? Czekaj, co napisał? Już. Kurwa, ja, ja nie wierzę w ten opening, nie? Kurwa, jest mała szansa, że on jeszcze... Z... Że on się jeszcze zwróci, nie? Aż kurwa, pod koniec oddaję, pod koniec oddaję, widzicie to? Pod koniec to kurwa oddaję gówno. Jest kurwa pojebane, nie? Kurwa popierdolone. Mhm. Dobra. Rak, kurwa, rak. Ram, kurwa, wpisałem. Rak. Ta masz. A ty, czy ty, czy ja chcę kupić? Hmm. Za darmo. Dobra, masz, kupię ci już. Dwa i osiem M.
No, to ty masz zona? O. Ja nie wierzę, nie? Ja kurwa nie wierzę. Ale chyba muszę uwierzyć, bo to, to się nie dzieje, kurwa, nie? Tak szczerze, nie. Ja tego nie chyba nie chcę otwierać, tego jajka. Ja tego jajka chyba nie chcę otwierać. Dawaj animację Shiny Huge Peta, proszę cię. Proszę cię, Huge Peta, daj Shiny. Dobra, chuj. To było tysiąc dwieście jeden, nie, osiemdziesiąt jeden chyba gift. dwieście osiemdziesiąt trzy gifty. Czy my jesteśmy na plus? Wydałem na ten opening, kurwa, dwieście milionów ge gemów. Poleciał już o wartości czternastu, dropem jakieś potki jeszcze. Dropem te potki o wartości sześciu M. Tutaj dropem z pięć, piętnaście może. No. Dobra, widzowie. Opening Huge'ego. Kurwa, daj. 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 Mojego pierwszego shiny, pierwszy shiny huge w moim życiu będzie. Dropnięty. Dropnięty. Animacja, kurwa. Blat, sobaka. Gówno, kurwa. Dobra, na Discordzie. Jak będzie piętnaście osób, robimy konkurs. A, mi, a ja widzę, żegnam się z wami. Elo!